Okej, hej, no witam już bardzo serdecznie w kolejnym pięknym odcinku. Witam pięknych widzów z gry Liga Legend.
Summoner's Rift.
Poprzedni odcinek prototypowy, pierwszy, który nagrałem przed chwilą. <laughs> Dosłownie włączyłem od razu nagrywanie następnego, bo tak mi się zajebiście nagrywało po prostu.
trzydzieści sekund do pojawienia się.
No nie poszedł najlepiej, znaczy szło zajebiście, no ale drużyna postanowiła y, podnieść flagę do góry. Teraz kontynuujemy zmagania w tej pięknej grze przygodowej. Oczywiście zacznę od pięknej dywersji na Enemy Blue i mu je perfidnie zapierdolę, cicho licząc, że on nie zrobi mi tego samego z moim redem. Raczej tego nie zrobił, bo raczej byśmy się minęli po drodze i wymienili uprzejmości typu ja bym powiedział, że chuj mu w dupę, on by powiedział, że chuj mi w, też w dupę. Ewentualnie coś nawinął mojej matuli albo o moim starym.
Pojawiły się stwory.
Stary McDonald farmę miał i ja, i ja, o. Tak, ale zabrał mu ją rząd. O, znowu jest Darek na topie, znowu ten Darek zasrany, Darek obciągarek, Darek władca szparek, Darek od koparek. A będę bezczelny, zajebę mu wszystko. I cyk, chłop został okradnięty. Okradłem gościa z godności, okradłem gościa z blue, okradłem gościa z żaby, okradłem gościa z wilków. No normalnie opędzlowałem go jak jego starą na dworcu. Siema Kane, co tam, jak tam? <laughs> Chciałeś sobie blue zrobić? <laughs> Hehe, pół, kurwa, pół! E, tyle ci powiem. Idę tą niebieskowłosą Nanami-chan zajebać na midzie. A Nanami-chan już spierdoliła. Mój Albert Einstein też spierdala. No dobra. Skoro on spierdala... <gasps> Oh, you touch me ta-la-la. Oh, my ding ding dong. That must have smoke for others. To jest najlepsza rzecz, jaka może się przytrafić y, Bruderowi. Po prostu ten smok musi zostać wzięty. Bo jak go wezmę, to będę tak zapierdalał, że dosłownie nikt mi już nigdy monopolowego przed oczami nie zamknie. Normalnie. Ej, cyk! Misja udana, misja wykonana, kurwa! Hasta la vista, baby! Dobra, lecę, wieśniaki. Dawać tą Zeri! Dawaj, dawaj, łapią, łapią! Ku! Mamy ją!
Udało ci się zabić wroga.
Chlasnąłem ją z pazura. Dobra, odwrót do bazy. Ghost spalony, smok wzięty, Zeri wydupiona w dupalsa. No misja po prostu... Misja kurwa wykonana w stylu Jamesa Bonda. No nie wiem, ja jestem jakiś liga legendowy James Bond. A co tam się dzieje? E, strzelają do Vayne. No, Vayne to jest chyba teraz... Oj, oj, oj. Załatwimy takie nisko peździsko, bo on na pewno już tutaj larwy gwałci, a ja mu nie dam. Pa, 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 pa! Żabę gwałci! Bezczelny.
Przeciwnik pokonany.
Bezczelny. Bezczelny cham. Dobra. Biorę to. On się nie odważy tu podejść. Nie odważy tu podejść.
Sojusznik pokonany.
Odważy tu podejść.
Dobra, jedno mam.
Trupy w drużynie przeciwnej.
O kurde, dwa trupy. Ale chuje! Dawaj, dawaj, dawaj! Palą się, palą się, palą się, palą się. Ej, ten Darius, ten Darius się wrypał! Spowolnij go, spowolnij go, spowolnij go. E, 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 mamy, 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 jeszcze jedna R K. Dobra, spalony, spalił się ze wstydu, zajebiście. Łapaj tutaj! Polowanie na, na niedobitków! I cyk, kurwa, chciał z wagru uciec! Kurwa, jeszcze mogłem buraka rzucić i patrzcie, jak się ten Kane z Dariusa tego bije. <laughs> Eee, nie będzie, kurwa. Kejnisko kradło larw mi, to moje pyszne, dobre larwy. Unia Europejska poleca jeść takie larwy. Zabieramy go, kurwa, tu. O, jeszcze zesmajtowałem. Zajebiście. Ty! Kurwa, bezczelny! Wiać, wiać! Pomocy! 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 Se Sebastian mnie goni! Nie, Spartan mnie goni! W kurde, W, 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 W. No dobra, dobra, spalił się. Idź tam kozłuj, kurwa, tą piłką z powrotem na, nie wiem, boisko dla dzieci. Pajacu jebany. Wejni, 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 wejni! Kurwa, moja farma, moje surykatki. Dobra, pomogę jej. Nie, nie, muszę to wziąć. Muszę to wziąć. Dobra, lecę teraz. Lecę, lecę. Wejni sobie daje radę, świetnie, spokojnie, jak na wojnie. Pa, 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 prowokuj.
Przeciwnik został seryjnym.
Wejni, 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 wejni.
Sojusznik pokonany.
E, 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 e. Kurwa, E!
Sojusznik pokonany.
Dobra, jeden.
Zabójca.
Q. Q, R. Kurwa, wracaj tu! <laughs> Puu, kurwa, puu. Jeszcze biorę to. Biorę sobie jeszcze plate'a, jak za free jest, to proszę, za frajer to zabieramy. Wezmę drugiego? Ty, no chyba wezmę. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, jeszcze dwa. Wracamy do bazy. Ała, dostałem bombę. Kane. Puśćcie, odpuśćcie, odsuńcie się, odsuńcie się na bezpieczną odległość. O, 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 tak o. Dzieci, cofamy się, cofamy się. Przedszkolanka Newi mówi, żeby spierdalać. No chodźcie, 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 chodźcie się napierdalać. No co się kurwa patrzy? Pa, Erka kurwa, o. Spowolniamy. Nikt nie dostał. Ja pierdolę, dobra, Zeri. Pioruny to ona. Kurwa, czemu nie dostała z tego E jebanego? Gdzie się pchasz, sieroto? Nie no, z nimi to by muchy w kiblu nie ubił. A już ten dostał. O dobra, wyciągam go. Tego wieśniaka!
Spustoszenie.
Dobra, jedna leży.
W drużynie przeciwnej.
Ja pierdolę, ale to są kurwa zera. No nie wiem, no z nimi to by muchy w kiblu nie upierdolił po prostu. Proponuję im jakoś pomoc tutaj, o. Pomoc kurwa dla powodzian. Pomoc w wykonywaniu smoka. Może podejdziecie, podejdźcie, podejdźcie. O tu jeszcze raz zapinguję. O Zeri widzę postanowiła udzielić mi takiej pomocy, wsparcia kurwa psychologicznego na smoku. Nie wiem, parę autoataków, jebnie mu szczeli z tego kurwa swojego pistoletu na wodę, bo obrażeń i tak <clears throat> przeciwników za dużych nie zadaje. Mamy to. Monkey D. Luffy. Entroro no Azoro, kurwa ja Nikro no Azoro. Jest, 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 e, Monkey D.
Trupy w drużynie przeciwnej.
Luffy! Lecę!
Dobra, Ghosta palę od razu. Dawaj teraz ten.
Przeciwnik pokonany.
Stun. Era. Dobra, bo już mnie kurwa spali tą pasywą. Dojebie go.
Dwa.
Haha! Tak jest, kurwa! Monkey D. Luffy, Roronoa Zoro! Konfiskujemy to, tylko że ta Vex to kurwa nie przeszła. Normalnie drużyna One Piece'a tutaj mi się zrobiła. Ty, pa, ta Vex to jest... Ta Vex to zębów nie ma. Ta, nie ma. Siema Vex. E, pomóż, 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 oni tam robią, oni tam robią, oni tam robią. Najwiemy im taką od buta from Suez.
Seryjny zabójca.
Pa, robią.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Pomóż, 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 Wejni!
Wróg sieje spustoszenie.
Ty, pół H P im wyjebałem z tego, palecą za mną. No kurwa, Wejni, Wejni, ty kurwo, nie, ja wypierdałem cię z tego strawka teamu. Kurwa, ukradł mi to! Nie bierz tego!
Zniszczono twoją wieżę.
No! Kurwa, smajta nie miałem.
Dwa trupy.
E, Luffy! You cannot earlier?
Sojusznik pokonany.
Czy jak ktoś tam pisze?
Przeciwnik pokonany.
Dobra, mam pancerz umrzyka. Teraz trzeba jakso zrobić. Mam smoka na spierdalanie przed psami, więc jest dobrze. A mogę sobie kupić jeszcze tą, tą, kurczę, kamizelkę policyjną, ale nie kupiłem.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O, Zeri znowu. Kurwa, czemu enemy Zeri musi mieć za jedenaście kili, a moja ma tylko tyle?
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Nie, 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 nie.
Koniec serii.
Dobra, ale przynajmniej... Przynajmniej pieniążki, przynajmniej pieniążki za nią były, chociaż tyle. Chociaż tyle pieniążków za nią było. Tam się kurwy z kurwami klepią po dupie, widzę. Mogłem im pomóc, ale widzę Heimerdonger robi całą robotę za mnie, więc jest dobrze.
Pustoszenie. Sojusznik pokonany.
O kurczę. Zeri zrobiła to, co umie najlepiej, czyli wypierdoliła się na plecy.
Koniec serii.
O kurwa, śmier... śmie... Heimer, śmierme... Śmiercierdonger też się wyjebał, niedobrze.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, wieża wzięta. Ty, czemu ona do mnie biegnie? O kurwa, ale się odbiła od ściany. To chyba nie miało tak wyjść, co? No chyba nie, no i spalił ją piekarnik.
Sojusznik pokonany.
No zajebiście po prostu. Zajebiście. No kurwa, spierdalaj ode mnie tą Zeri. On ma dwanaście kili. Hmm, ja mam osiem.
Zniszczono twoją wieżę.
Może i bym jej dał radę. Może i bym jej wpierdolił. Tylko że tam na midzie było ich trochę więcej. No kurwa, ona ma dwa kile i leci na nią, popierdolona! Osiema. Nie spodziewałaś się mnie, co? <laughs> Hehehe, puu, kurwa, pomóż mi, pomóż, pomóż, pomóż!
Przeciwnik pokonany.
Dobra, to chociaż go odciągnij tam na bezpieczną odległość. Z dala ode mnie. Nie, pójdzie się wyjebie od niej.
Sojusznik pokonany.
Dobra, odciągaj go, odciągaj go, świetnie ci idzie, świetnie ci idzie. I believe in you. A wybijcie to, dobra. Heimerdonger ma trochę mózgu, w końcu Albert Einstein.
Zeri to chyba jest Usopp drużynowy. Nie, Usopp jest przynajmniej przydatny i zabawny, a ta Zeri nawet nie jest zabawna, kurwa mać. Ale wiecie, wiecie jak to jest z tymi Dariusami. Tu są słabi, tu pasywę nastakują i już wiecie, już krzyczy, że moja stara jest pasywna wtedy. I się robi niefajnie. Ty, śmiecier donger. Dobra. Piekarnika nie ma. Kto tam jeszcze był? Widziałem tam ktoś się jeszcze przypałętał chyba. Piekarnik zgaszony, zgaszony. O, jest ten się przypałętał. Łapać go! Stun, kurwa! <laughs> Ale musiał się wkurwić! Dobra, to teraz ciebie!
Pokonany.
Dobra, strzelaj. O, żeś go kurwa wypierdoliła w kosmos na Himalaje.
Zniszczono twoją wieżę.
Czy nam idzie złe rzeczy dzieją?
Przeciwnik pokonany.
Oj, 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 trzeba się wycofać na bezpieczną. Dobra, cofam, bo mam kurde cztery tysiące pieniądzów. Ja to czasem myślę, jak gram w tą grę, że moi sojusznicy to są moi wrogowie tacy ukryci.
Sojusznik pokonany.
Niby grają w tej samej drużynie, ale robią wszystko, żeby...
Przeciwnik pokonany.
żebym przegrał. Dawaj kanona! O, zabrałem kanona, to się nie zdarza mi codziennie. E, tu jest chuj dupa i kamieni kupa, żeby coś zrobić. E, co ta Vayne znowu odpierdala? What are you odpierdoli, kurwa!
Zniszczono twoją wieżę.
No kurde, ja już im chyba nie napierdolę. Nie, napierdolę im. Tylko niech wyjdą spod tej wieży.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No ta. No ta. Napierdoliłbym im, to fakt. Jakby się moje zjeby nie wjebały pod wieżę na bombę do zlewu. Dobra, opuść tą Vex. Śmierwe, śmier, śmiecier donger, śmiecier donger, strzelaj, strzelaj, strzelaj! No kurde, złożyłem. Muszę pasywę wykastować. Mam, mam blue? Nie mam blue. Blue stoi, se gnije tam. Idę po blue. Idę do ostatniego smoka, minuta. A, Zeri już tam robi akcję kamikadze. Nie no, ona to dosłownie pierwsza do oddziału kamikadze z drugiej wojny światowej. Chyba by była tą, kurwa, chętną. Się Zeri, Zeri B kręci, siema Zeri B. Co tam Zeri B? O, skoczyła na bombę do zlewu. Pogonimy ją dalej.
Przeciwnik pokonany.
No niestety.
Sojusznik pokonany.
Niestety nie mam takich obrażeń.
Legenda.
Moja, moja Zeri też niestety nie ma obrażeń.
Sojusznik pokonany.
Bot spuszowany po same jaja.
Dwa trupy.
A trzydzieści sekund smok. E, łapać te Vex! Łapać ich obu! Dobra, tego śmiecia nie ma.
Legenda.
Ty, za niego cztery stówy by? Zresztą tyle razy na łeb dostał. Smok! Soul! Soul! Help crew! Soul!
Pomogą? Chyba jak tak napisałem, to muszą pomóc. Go skurwiela Kane'a nie ma, to szanse, że zapierdolą ni- nikłe. Aczkolwiek ja w smajtowanie to nie jestem kurwa dobry gracz. No już idzie ta Vex kurewka. Szybciej, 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 kastuj pasywę, Przemek! Kastuj pasywę! Dawaj, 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 dawaj. Mamy to! Dobra, jest Soulik. Jest Soulik drużyna. Weź ktoś kurwa puści tego bota, bo zaraz jakiś śmieszek będzie od tyłu wchodził. I nie będzie to dla nas przyjemne w przeciwieństwie do matki Wejny. Siema! Macie tutaj burzę! O kurwa, się wjebałem na bombę do zlewu!
Pokonany.
E, czemu te nieudaczniki tam giną?
Seryjny zabójca.
Kurde, powinien się cofnąć po przedmioty.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, leży. Nie, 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 Fu, kurwa, zginąłem!
Koniec serii.
Ajajaj, mogłem się cofnąć. Ślepy chuju! Ślepy chuju! Halo! Nie no, skurwielowi stary się wczoraj spuścił na łeb, oczy mu spermą skleiło i do dzisiaj się kurwa nie umył, dalej nie widzi. Połowę ekranu widzi. Tak prawym okiem nie widzi i bota nie widzi, kurwa mać. I weź tu graj z takimi. Czy, czy mroźne serce to będzie dobra opcja dla nich? Synu, to będzie zajebista opcja dla nich. Na taką Zeri jak znalazł, kurwa mać. Jak znalazł, jak to mówią. Jak znalazł. Tu se biorę. Trafię kanona? Ta, trafiłem, kurwa. Trafiłem kanona, mnie kurwa trafili. Jak byłem mały, ktoś mi musiał jakimś kanonem w łeb zajebać chyba. To by wiele wyjaśniało. Dobra, dalsze pchanie tego to jest niebezpieczne, bo zaraz ogórki mi zginą tutaj. O, już ogórki giną.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, lecimy od tyłu. Lecimy od tyłu. Dawaj, dawaj! I Windows!
Pokonany.
Ghost! Jazda! Era!
Sojusznik pokonany.
Dobra, ten! Leży, leży, teraz ten!
Pustoszenie.
Dwa, trzy.
Udało ci się zabić
Drugi! Gdzie reszta?
dwa trupy.
Spierdolili. A nie, nie żyją już. O, poddali się! Uuu, ja techniki różne znam i dlatego wygrywam.
Zwycięstwo!
<laughs> Puu, kurwa, puu! Komentujcie, subskrybujcie, cześć.